Nowe nawierzchnie prowadzące i przebiegające przez miejscowości Petrykozy czy Rywociny poprawiają kierowcom nastroje. Ale tu nie jest kręcony film akcji, należy jechać z rozsądkiem i być uprzejmym na drodze.
I już w tym miejscu, jeżeli mówimy o tej drodze, apeluję do kierowców tirów, aby zwracali baczną uwagę i na, na względy bezpieczeństwa, ponieważ przy okazji tej inwestycji mamy dużo skarg na to, że jest zakręt w Rywocinach zbyt wąski, że nie mogą się minąć tiry i tak dalej. Panowie, jeżeli się spotykacie na tym zakręcie, przepuśćcie jeden drugiego, zwolnijcie do trzydziestu na godzinę i naprawdę wszyscy będą zadowoleni, a zwłaszcza mieszkańcy tych wsi.
Zapędy starostwa rosną. Przedstawicielom powiatu działdowskiego marzy się modernizacja kolejnych odcinków. Do Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg skierowane zostały cztery wnioski. Nie wiadomo, które przejdą, ambicje są wysokie.
To jest ulica Lipowa w Płośnicy, ulica Księżodworska w Działdowie i do Księżego Dworu i drogę do Ostaszewa, między Gronowem a Ostaszewem, odcinek do granicy powiatu, który do tej pory nie był zrobiony, a droga, przypomnę, od Rybna przez Kostkowo do Gronowa jest już nowa, także ten odcinek by się przydał, żeby go tam dokończyć i ta droga byłaby w całości już odnowiona.
Piesi także mają głos i swoje prawa. Kierowcy potrafią jeździć za gwałtownie. Zebry są dużą pomocą. Mieszkańcy chcą czuć się komfortowo, pokonując jezdnię.
Zrobiliśmy w powiecie działdowskim trzy przejścia dla pieszych w miejscowości Rutkowice, w miejscowości Skurpie, w miejscowości Białuty, w, tam gdzie były najbardziej niebezpieczne te przejścia.
Jesteśmy nerwowi, żyjemy w pośpiechu, towarzyszy nam zmęczenie. Ciężko to zmienić, ale jak wydarzy się nieszczęście, jest jeszcze gorzej. Musimy być ostrożni, kierowcy, piesi i rowerzyści. Zdrowia nic nam nie zastąpi.